Zapraszam na kulinarną przygodę do restauracji Mio Piano. Przygotowaliśmy dwa zestawy. Pierwszy zestaw e, mięsny, w którym znajduje się na początek e, rosół z makaronem. E, w drugim daniu głównym są polędwiczki wieprzowe w sosie kurkowym, podane z gniokami oraz fasolką szparagową. E, wszystkie produkty, jak i grzyby, fasolka, polędwiczka wieprzowa jak najbardziej są to produkty, które królują w kuchni polskiej. Natomiast na zakończenie tej kolacji przygotowaliśmy tego dania, tego całego setu tak naprawdę, lody śmietankowe w sosem malinowym i to jest nasza pierwsza propozycja przygotowana właśnie dla Państwa. Dla tych, którzy wolą coś wegetariańskiego, przygotowaliśmy krem ze świeżych pomidorów. Na drugie danie makaron pełnoziarnisty, jest to spaghetti z grillowanymi warzywami i czerwonym pesto. Natomiast na deser przygotowaliśmy szarlotkę z polskich jabłek pieczoną właśnie przez naszą restaurację Mio Piano. Nasze potrawy przygotowane są ze świeżych produktów, przygotowane są na bieżąco dla gości, którzy nas odwiedzają. Czym się jeszcze charakteryzujemy? Na pewno wspaniałym wystrojem, przepyszną kuchnią, dlatego zapraszamy wszystkich do spróbowania tego, co przygotowaliśmy właśnie na ten tydzień toruńskich restauracji. Jedzenie, które przygotowaliśmy, na pewno spełni Państwa oczekiwania. I oczywiście za tym pójdą Państwa głosy na dania, które dla Was przygotowaliśmy. Zapraszam.